Dzień dobry. Trochę mówię inaczej, bo tam coś mnie uwiera, ale to pięknie. A dziś porozmawiamy sobie o ludziach. Dlaczego i jakimi może przede wszystkim warto ludźmi się otaczać. Zapraszam w tą dzisiejszą drogę. I istotne jest to, by się otaczał się dobrymi ludźmi. A dlaczego? Dlatego, że jest takie powiedzenie, że jesteś sumą pięciu osób, z którymi spędzasz najwięcej czasu. Coś w tym jest. Powiem wam, jak jestem zbudowany ludźmi, którymi się otaczam. Oczywiście ta piątka jest trochę w cudzysłowie, ale proszę e, ludzi o wsparcie w mojej akcji alpakowej. I okazuje się, że A. Wielka część ludzi płaci dziesięcinę, B. Mm, B jest taka, że właśnie pisze, że wsparli akcję na płuco, albo na chore płuco dla dziecka, albo na przeszczep twarzy dla koleżanki, w sensie odbudowę nerwa. Mega. Oczywiście, to są ważniejsze tematy i róbcie tak dalej. A jeśli ktoś nie wie, co, jaką akcję wesprzeć, to zapraszam, od czegoś warto zacząć. Link poniżej. Żyjemy sobie na tej planecie i spotykamy ciągle ludzi. I to jest oczywiste, że tak się dzieje. Natomiast z niektórymi ludźmi, których spotykamy, wchodzimy w relacje. Czekajcie. I nawiązujemy znajomości. To bardzo istotne jest, z jakimi ludźmi utrzymujemy te relacje. Czy nas ci ludzie wyciągają w górę, czy ciągną nas w dół? I oczywiście nie chodzi mi o to, że powinniśmy spotykać i utrzymywać znajomości tylko z ludźmi, którzy nas budują, kształcą i tak dalej. Oczywiście, przede wszystkim tak. I powinniśmy pomagać ludziom, którzy sobie nie radzą i są w dołku. Ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj o tych ludziach, którzy nas wspierają. I dzisiaj właśnie przyjeżdża do mnie Paweł, mój przyjaciel, z Krak- który mieszka obecnie w Krakowie. Spędziliśmy trzy lata w internacie i to jest niesamowite, że widzimy się raz na rok, raz na pół roku, czasami pewnie rzadziej. Dzwonimy do siebie czasem. Że ja dzwonię do tego człowieka i mimo, że nie rozmawialiśmy pół roku, rozmawiamy ze sobą, jakbyśmy widzieli się wczoraj. I tego wam życzę. Takich wspaniałych ludzi. Taki dziwny będzie ten odcinek dzisiejszy. A jeśli możesz, to wesprzyj mnie tam na dole i mój projekt. Zastanów się nad ludźmi, którzy cię otaczają.